Siemanko, siemanko kochani, jesteśmy w takim miejscu fajnym, ujściem do Wisły.
Rzeki jezioro.
Rzeki, rzeki jeziorki, tak, tak dobrze jak mówił właśnie Tomek. A tam było właśnie widać tutaj właśnie jaka ogromna kra płynie.
Mini wyspa.
Mini wyspa ta <laughs> Guadalupe, albo inny San, San Escobar. <laughs> Tak, dobra, Tomek jest.
Ja tam jest chyba. Domu.
Sielo. Jest Robert, jest Robert Luigi. No i jestem ja. <laughs> Dobra, bierzemy się do roboty. Piękne miejsce, piękne miejsce, ale zobaczcie, co tu jest obok. Co mamy w telewizji? I tyle powiem. Oczom ukazuje się pierwszy dzisiaj fant, taki malutki pręcik. I oto wychodzi kolejny malutki pręcisław. Tomek, pokaż, co tam wyłowiłeś. Te, to pusto, jakieś tam chaszcze może.
Na drugą stronę, bo tam jest lepsze.
No, dokładnie. Zobaczcie, jaki gruby, gruby fant. Masakra, ledwo co się zmieścił do samochodu. W ogóle to ja nie wiem, jak ja będę to kierował, bo prawie pod wajchą zmianą biegów jest ten Pręcisław.
Czego tniemy?
A w połowie po prostu. Może na ten może, o, ten może najpierw. Tak jak widać, wszystko nadal jest zamarznięte, a my będziemy zmieniali miejscówkę. Piękne miejsce. Ujście jeziorki do Wisły. Dobra, kochani, pokażę wam coś, czego chyba dawno nikt nie wyłowił. Po co?
Jest pieniądz.
Yy, jakby ktoś miał nadmiar pieniędzy, podam zaraz numer, numer konta.
No.
Terminal po wskrzeszeniu <laughs> będzie działał chyba.
Już, już się dorobili własnego tego przenośnego.
No, yy, teraz yy, proszę po coś, o, titin, titi, titi, a to o, ten człowiek wyłowił, ten człowiek.
No, od razu. Bezdotykowo. Artem.
<laughs> Kurde, no to takiego to, to chyba nikt nie miał jeszcze. <laughs> Tam mieli jakiś amortyzator, jak się dowiedziałem, a tu jest kapselek, coś tam kawałeczek blaszki, jakieś tam farfosle. No to samo coś wreszcie i mi wychodzi. Garnek na zdrowie.
Tam ma, Luigi ma rurkę, a ja mam jakiś płaskownik i chmarę gwoździ. Kurde, ile tego jest? A my tutaj chyba byliśmy już z piętnaście razy. No tym razem wychodzi takie coś. Coś od czegoś, po coś. W ogóle byłoby to kawałek rurki, ale jest bardzo grube. Gwoździ, gwoździowisko muszę wam powiedzieć. Już chyba szósty albo siódmy rzut i ciągle wychodzi chmara gwoździ. Chodzi, myślałem, że to jest powerbank, a tu chyba jakiś jest czytnik. Nie wiem, co to jest w ogóle. Kurde. No zobaczcie, po prostu no nie mam pojęcia, co to jest w ogóle. A z drugiej strony, co jest? E, kapsel, high five i gwoździk. Rzucam właśnie tak z góry, proszę Państwa. I nastało. <laughs> To jak widać. <laughs> Teraz to odczep. <laughs> Chodzi kawałek błotnika, przerębla. Nie, co to jest? A, a tam chłopaki się pakują, bo mówią, że tu nic nie wychodzi. A ja ciągle wyławiam. F trzysta Gold w użyciu Roberta. Tam nie, nie pokazałem go jeszcze, ale tam ma. Robercik tutaj, Luigi ma belkę, a ja mam siedemdziesiąt na sześćdziesiąt i siedemdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale patrzcie, jaki idzie! Ty, ale jaka mafia idzie! Jaka mafia idzie, zobaczcie. Kurde, coś znowu tacham. Ale duże. A, jakiś tam ceownik. Już teownik. Ale spod jakiego mułu. O fuj. Zobaczcie, spod jakiego mułu. No i teraz jeszcze tylko to oczy to.
To może tak kołysaj, wiesz, żeby tego nie było.
No. I jest już. Mam magnesu i zobaczcie, wychodzi coś takiego. I coś takiego, takiego, takiego. Bliżej nie do określenia. Zobaczcie, zobaczcie, co tam właśnie znowu Luigi wyławia. Co to jest jakiś kawałek mela.
Sierp.
Uważaj, uważaj, raz, raz, jak się chwycisz.
Może złoto jest. Taka sztabka.
No.
Coś od czegoś.
Taki pręcisław potrójny, litera T, czy to... A nie, są dwa pręty. Kończymy za zabawę na dzisiaj. Trochę tego wyłowiliśmy. Powiem wam to tak szczerze. Fajne miejsca, buty mokre. Chłopaki tak się zwijają, a my się widzimy w kolejnym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia, heja!